Przewrotni i podstępni.
Tacy, według niemieckich pamiętnikarzy i historyków, byli Polacy przejmujący władzę nad Wielkopolską na przełomie tysiąc dziewięćset osiemnastego i tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku.
Jednym z przykładów miało być opanowanie Gniezna,
Udane powstanie w dziesięć minut. Część jedenasta. Zdobyć okno na świat.
czyli jak odzyskać Kujawy i Morze Pomorze.
Niecała Wielkopolska znalazła się pod okupacją pruską po rozbiorach Polski.
Jej południowo-wschodnia część z Kaliszem i Koninem weszła w skład Cesarstwa Rosyjskiego.
Podczas powstania listopadowego i styczniowego w dziewiętnastym wieku Wielkopolanie z Prus nielegalnie przekraczali granice, aby brać w nich udział.
Po ucieczce do powstania styczniowego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku znacznej części uczniów i nauczycieli z Trzemeszna władze pruskie zlikwidowały nawet tamtejsze gimnazjum.
Z Trzemeszna blisko było także na tę część Kujaw, która w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku była już polska.
Polacy z powiatów witkowskiego, mogileńskiego czy strzelneńskiego mogli więc liczyć na ewentualną pomoc zza kordonu.
Najpierw jednak trzeba było wyzwolić Gniezno.
Władzę cywilną wzięli w swoje ręce Polacy, ale mimo wieści z Poznania o wydarzeniach z dwudziestego siódmego grudnia, stojący na czele Rad Ludowej i Robotniczej Bolesław Kasprowicz, właściciel fabryki wódek i likierów, nie chciał podjąć decyzji o ataku na koszary.
Mimo tego, że gotowi byli do akcji członkowie Sokoła i P O W.
Wezwanie do walki przyszło z Poznania.
Gdy w godzinach popołudniowych siedziałem w jednym z biur magistratu, doszedł do mnie z ulicy odgłos niecodziennego gwaru i bieganiny. Na rynek wjechał od strony Poznania samochód z biało-czerwoną chorągwią z wiadomością, że w dniu wczorajszym rozpoczęły się w Poznaniu walki i że miasto jest w rękach zwycięskich sił polskich. Dziwnym mogło się wydawać, dlaczego tak ważna wiadomość nie dotarła wcześniej drogą telefoniczną. Na to hasło, które w mgnieniu oka rozeszło się po całym mieście, gromadzący się na ulicach tłum rzucił się ku koszarom piechoty, wtargnął bez napotkania oporu aż do składu broni i rozdzielał karabiny wszystkim nadbiegającym. Słaba, zdemoralizowana załoga ukryła się gdzieś w głębi koszar. Gdy dobiegłem tam, już grupy uzbrojonej młodzieży, a także starszych obywateli udawały się w pośpiechu na miasto, aby zająć najważniejsze placówki. Na widok tego, co się dzieje, stojący obok mnie zdumiony burmistrz Nolner pyta, czy to już Polska? Na odbytej w nocy naradzie postanowiono niezwłocznie internować wybitniejszych Niemców, w pierwszym rzędzie wyższych urzędników, aby ich unieszkodliwić i uniemożliwić im jakąkolwiek aktywność przez nawiązanie kontaktu z zewnętrznym światem.
Byłem jednym z wykonawców tego zarządzenia. Zabrałem ze sobą dwóch uzbrojonych powstańców z biało-czerwonymi opaskami i wczesnym rankiem udaliśmy się do mieszkań wyznaczonych osób, gdzie odczytywałem z rozkazu Kittla, dyrektora cukrowni, pełniącego funkcję powstańczego komendanta miasta, następujące zarządzenie. Rozkazuję, aby pan nie opuszczał swojego mieszkania, nikogo u siebie nie przyjmował i z nikim nie nawiązywał kontaktu. Jeżeli pan się do tego pod słowem honoru nie zobowiąże lub złamie dane zobowiązanie, zostanie pan aresztowany. Rozkaz ten wykonałem wobec adwokata Espego, znanego hakatysty oraz kilku sędziów.
Tak zapamiętał tamten historyczny moment Zygmunt Karpiński. Wiadomość o powstaniu w Gnieźnie błyskawicznie rozeszła się po okolicznych majątkach, wspomina Kazimierz Żniński.
Natychmiast rozesłano gońców i rozkazy po wszystkich tych dworach okolicznych, po wszystkich gospodarzach, wozy, jakie kto miał do dyspozycji i zaraz wszystko na wozy, uzbrojeni. Jednakże jak żeśmy do Gniezna dotarli, Gniezno już było zdobyte i posiłki, które były przysłane z Bydgoszczy na pomoc Gnieznu, niemieckie oczywiście, wycofywały się i my w pogoń za nim pod Zdziechowę. No i tam wywiązała się dość poważna potyczka i gdybyśmy dysponowali jakimś oddziałem, chociaż niewielkim jazdy, udałoby nam się zdobyć baterię artylerii. No i dali nasz szlak bojowy wiódł przez Strzelno na Inowrocław.
Gniezno znalazło się w rękach polskich dwudziestego ósmego grudnia, podobnie jak pobliskie Witkowo. Miejscowych powstańców wsparli żołnierze z Wrześni oraz oddział P O W ze Słupcy, znajdującej się już poza zasięgiem władzy pruskiej.
Mieliśmy wiadomość, że w Witkowie jest silna kompania w sile około sto osiemdziesiąt ludzi niemieckiego Grenzschutzu. Więc zaraz bezpośrednio z Strzałkowa do Witkowa, najkrótszą drogą. Tam wywiązała się krótka strzelanina. Najwięcej prażyli nas z wieży kościoła ewangelickiego. Ale był taki jeden w tej właśnie naszej kompanii, pamiętam jeszcze dzisiaj jakiś skrzypczak. Morus chłopak był. Wdrapał się na tę wieżę i tego Niemca no ściągnął. Po tych schodach zrzucił go na dół, tam już zdobyli, no i Niemcy ci wszyscy się poddali, widzieli bezcelowość walki. Wszystkich otransportowali do Wrześni, we Wrześni potem do pociągu i wysłali ich pod eskortą do Poznania.
Opanowanie Witkowa to jeden z przykładów współdziałania Polaków z dawnego zaboru rosyjskiego z powstańcami.
Do podobnego, acz bardziej dramatycznego wydarzenia doszło kilka dni później podczas walk o Inowrocław.
Ruszyli na niego powstańcy z Gniezna.
Zorganizowano ochotniczy oddział w sile batalionu. Najłatwiej poszło z Trzemesznem, bo tam ten teren już był przygotowany. Kompania trzemeszeńska wzmocniła oddział gnieźnieński. Gorzej było z Mogilnem. Powiatowa Rada w Mogilnie, lojalna wobec Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu, nie życzyła sobie wyzwolenia ze strony Trzemeszna i Gniezna.
Ale w nowym roku to duże zgrupowanie porucznika Cymsa dotarło do Mogilna i siłą rzeczy musieli zaakceptować powstanie. Pod dowództwem porucznika Rolofa ponad stuosobowy oddział ochotników wzmocnił to całe zgrupowanie i uderzono no, w dwóch kierunkach, na Kruszwicę i w kierunku północno-wschodnim.
Mimo zakazu Komisariatu Naczelnej Rady Ludowej, pertraktującego z Niemcami, aby zdobyć Inowrocław, Cyms nawiązał kontakt z Wojskiem Polskim we Włocławku.
Kapitan jednego z batalionów, Michał Zabdyr, na własną rękę, także wbrew rozkazom naczelnego dowództwa Wojska Polskiego w Warszawie, prowadząc dwie kompanie piechoty, przeszedł przez istniejącą cały czas granicę i podporządkował się rozkazom Cymsa.
Powstańcy szli naprzód jak wicher, nie zważając na straty. Uderzenie kompanii młyńskiej było zabójcze, mimo że posuwała się pod flankowym ogniem karabinów maszynowych prażących linię polską z koszar piechoty. Równie potężne było uderzenie centrum, które pod osłoną pociągu osobowego z Gniezna zdołało mimo ciężkich strat dotrzeć pod sam budynek dworca osobowego. O wyniku pierwszej fazy walki zadecydowała prawdopodobnie kompania mogileńska, która kierowana osobiście przez Cymsa silniejszymi grupami i patrolami przekroczyła tor i zaatakowała dworzec osobowy od strony miasta. Po godzinnej walce dworzec kolejowy wpadł w ręce powstańców. W tej samej chwili jednak ujawniły się w fatalny sposób wszelkie ujemne cechy oddziałów ochotniczych. Mimo wysiłków dowódców nie zdołano bowiem należycie zabezpieczyć zdobytej pozycji. Wiara skoncentrowała się w poczekalni, zapominając o właściwym celu walki. Po zorientowaniu się Niemcy w sile dwóch kompanii ruszyli do kontrataku. Po zaciętej walce o budynek dworcowy powstańcy, którym brakło w końcu amunicji, ulegli.
Zabdyr i Cyms ostatecznie zdobyli Inowrocław. Obaj jednak mieli problemy wynikające z ich samowoli.
Ostatecznie nie stanęli jednak przed sądem wojennym.
Powstańców wspomagali także cudzoziemcy, jeńcy wojenni Antanty, więzieni w obozach jenieckich w Wielkopolsce. Było to kilkanaście tysięcy ludzi.
W oddziałach powstańczych znalazło się prawdopodobnie około czterystu, szacuje profesor Janusz Karwat.
W pierwszych dniach powstania okazali się niezmiernie cennym materiałem żołnierskim, ochotniczym, pełnym animuszu, chęci pomagania Polakom. Nakładali tylko biało-czerwone rozety czy opaski, sami zgłaszając się w szeregi powstańcze. Francuzi na przykład uczestniczyli w kampanii, czy w tej operacji wyzwalającej całe Kujawy i Pałuki, pojedynczy Włosi, nawet i Amerykanka, pani Sims, która przyjechała z Filadelfii, która przyjechała w odwiedziny do męża. To była taka podróż Na kilkanaście miesięcy chyba. Znalazła się w Gnieźnie i później jako pielęgniarka wspomagała całą tą akcję porucznika Cymsa na Mogilno, Kruszwicę i Inowrocław.
Wróćmy jeszcze na chwilę do Cymsa i Zabdyra. Za pomoc z zagranicy po ewentualnym zdobyciu Inowrocławia i znajdujących się tam koszar, Zabdyr domagał się karabinów, naboi, butów i mundurów.
Obaj po ostrych targach dogadali się, ale to nie jedyny przykład wsparcia, jakiego Wielkopolanie udzielili jeszcze podczas walk powstańczych Wojsku Polskiemu, którym formalnie jeszcze nie byli.
W Inowrocławiu powstańcy zdobyli między innymi mundury dla trzech tysięcy żołnierzy, kilkanaście karabinów maszynowych, półtora tysiąca zwykłych i cztery samochody.
Część z tej zdobyczy trafiła do pułku piechoty stacjonującego we Włocławku, w którym służył kapitan Michał Zabdyr.
Więcej o pomocy z Wielkopolski do Polski w kolejnych odcinkach cyklu Udane Powstanie.
W dziesięć minut.